Siemano, z tej strony NUXXO. Dzisiaj opening za 11 zł i jeszcze, no 11 zł, 11 zł. Walizka sportowa zimowa jutro, bo jest zima, <laughs> więc otworzymy sobie zimową, ale to jutro. Dzisiaj otwieramy kapsułkę pojemniczek Halo, bo widz napisał, że ma spoko roju. No w sumie ma, no taka jest prawda. Otworzymy jedną. Raz na jakiś czas możemy otworzyć, tak? Chcemy golda. Jest Krimbo. Dobrze. Może coś odbijemy. 11 zł opening. No dobra. Face, folia. I nam zwraca trzykrotnie. Trzykrotnie nam zwraca. Tajlu papier. No jest to papier, no. Papier to taki papier, nie? Ten tego, no. Tu, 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 tu. Genji, Genji. Ue. Ach, trzeci RMR i trzeci papier. Okej, ale to jest najgorszy folia. Ale daje te folie, daje, dobrze, dobrze, okej. Może te boom kiedyś zaskoczy. I czemu by nie? Gold, dawaj złoty, złoty, złoty daj, złoty. No, okej. Najbardziej chyba oddaje ta czacha. Czacha dymiąca. Daj da czachę dymiącą. No i ten gostek na pewno nie oddaje, no. Shift, shift. Dobrze, 11 złotych. Więc patrzymy, ile kosztuje. Aha. Krimbo, no nie zwraca, to nie zwraca. Minus znowu. Pozdro, pozdro, no nic. Do jutra. Elu.